Na terenie miasta Kobyłka trwają inwestycje kanalizacyjne związane z budową tak zwanych przykanalików, czyli odgałęzień kanalizacji sanitarnej do posesji. W chwili obecnej trwają prace na ulicach Olszewskiego, Dąbrowskiego, Maczka, Sikorskiego, Zagłoby. Miejskie inwestycje kanalizacyjne w bieżącym roku będą realizowane w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Trwa także opracowywanie dokumentacji projektowo-kosztorysowej na sieć kanalizacyjno-sanitarną w ulicach Drogi dojazdowej w ulicy Moniuszki, Staffa, Sikorskiego, Ustronie, drogi dojazdowej do ulicy Warszawskiej, Niecałej, Słonecznej oraz kolejnych sześćdziesięciu pięciu przykanalików na terenie miasta.